Siemanko, z tej strony Ananajt, a to jest kolejny odcinek z serii Minecraft Surwiwalek. I dziś postaramy się o kota. Tak, zrobiłem właśnie wędkę i idę złowić ryby. Ostatnio byłem też w cave'ach i zbudowałem też kilka rzeczy, więc bardzo chętnie wam pokażę. Tutaj możemy połowić, może. Możemy tutaj połowić. Chyba średnio. To pójdziemy tam połowić, bo tutaj się chyba nie da. O! Mamy pierwszą. Druga. Trzecia. Czwarta. O! Rozdymka. Może się przydać do miksturki oddychania pod wodą. No, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, rybki, chodźcie. O, coś płynie, płynie, płynie. Dobra, jest. Ja sobie jeszcze tutaj trochę połowię. Mam 8 dorszy i to jest chyba łosoś, tak. I idziemy spróbować znaleźć kota. Jakby co, jakbyście słyszeli jakieś szumy, to chodzi u mnie wentylator, więc... No chodź tu! Kot, chodź tu! Kot, kot! Jezu, jak się koty oswajało. Chodź, chodź, chodź tu, chodź tu, kocie. Jezu, nie wiem, czekajcie, spróbuję sam. Oho, idzie, idzie. Idziesz? No chodź. To cię... Czekajcie, spróbuję sam. Ludzie, mamy kota, udało się. Ale ciemno się robi, nie widzę potworów, więc pewnie mam peaceful. Tylko zaprowadzę tego kota i już go wyłączam. Burza u mnie idzie. Więc, znaczy nie w Minecrafcie, tylko w prawdziwym życiu. Możecie głosować w komentarzach, jak tego kota nazwać. Bo sam w sumie nie wiem. Jak znajdę name taga w jakimś spawnerze, to oczywiście nazwiemy go w ten sposób i zrobię kowadło jeszcze. Ale na razie możemy go nazwać tak po prostu. Nie musi to być za pomocą name taga. A teraz pragnę wam pokazać, co stworzyłem w ostatnim czasie.
Jest to bardzo rzecz fajna. Nie wyjdziesz, Stefan, nie wyjdziesz. To, mówiłem o tym. Tutaj, jak widzicie, jest ognisko. Tak dla designu sobie dodałem. Ale oprócz ogniska jest tu takie zejście. I teraz możecie zagłosować w komentarzu, możecie powiedzieć, napisać, jak myślicie, co to jest. Możecie teraz sobie spauzować filmik, pomyśleć chwilę, napisać komentarz i możemy nawet zrobić z tego taki mały konkurs. Wymyślę nagrodę dla tego, kto zgadnie, co to jest. Ło, jak grzmi! Kto zgadnie, co to jest. Więc zapauzujcie teraz filmik i napiszcie komentarz. Dobra. To uwaga, ja tam schodzę. Dum, turum, turum, tum, turum, nie będę nic nucił. Takie fajne szkło zrobiłem z taką spływającą wodą. Możecie też powiedzieć, czy to fajnie wygląda. Mucha mi tu lata i mnie denerwuje. Dum. Nie psuj takiej chwili, mucha. Spojrzałem się w Minecrafcie zamiast w prawdziwym życiu na tą muchę. Spoko. Uwaga. Tym, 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 tym. To jest, moi drodzy, sztuczna jaskinia. Znaczy jaskinia, no. No takie miejsce w sumie wygląda trochę jak jaskinia. Jakaś taka obrośnięta pnączami. Tutaj liśćmi. Jakiś omszały bruk jest tutaj. Cobblestone. No i jest to oczywiście portalownia. Jest tutaj portal. I tak sprawdziłem, bo zrobiłem nieparzyście i zejście jest na 3, a chciałem, żeby było naprzeciwko. Telefon mi dzwonił, nieważne. I da się faktycznie zrobić inny portal. Więc tutaj macie portal na 3 kratki. I odpalimy go w odcinku, w którym wejdziemy do Netheru. Na razie nie odpalam. Musicie na razie poczekać, muszę się dobrze przygotować na Nether. To znaczy, w pierwszym odcinku z Netheru pewnie nie będziemy od razu walczyć ze wszystkimi blazami itp. Itd., tylko myślę, na razie będziemy po prostu ten Nether zwiedzać i będziemy szukać twierdzy i kilka tam rzeczy, zbiorek kwarc, glowstone na pewno, netherrack, bloki magmy, soul sand, no i jeszcze tam co tam w netherze jest.
Z twierdzy pewnie też zabiorę trochę. No i myślę, że idziemy już do domku. Aha, jeszcze inne zmiany tutaj. Jak widzicie, tutaj są teraz piecyki. O, zostawiłem jeszcze to wtedy, jak byłem w kopalni, to zostawiłem te. Widzę. Sztabki wszystkiego. Ciekawe. Dobra. Tutaj jest teraz enchanting table. Na razie tylko jedna książeczka, ale spokojnie. Będzie więcej, będzie więcej biblioteczek. I oczywiście tutaj, jak wiecie, miałem magazyn. Ale z drugiej strony jest dokładnie taki sam magazyn. I po prostu będę miał więcej rzeczy, może nawet te same. Jak się grzmi masakra, po prostu masakra. Okej. Tutaj mam lapis lazuli, więc będziemy mogli dzisiaj coś chyba zenchantować, chociaż no pewien nie jestem. Ale tak przewiduję, że może jeszcze dzisiaj zenchantujemy sobie mój diamentowy kilof. Jakieś tam rzeczy mam. Zbiorę sobie moje rzeczy tutaj. Moje uprawy. No kurde, kurczaki już mi latają za moim tutaj zbożem. Ale jakim zbożem? Nasionami. Zbożem, tak. Kurczaki za zbożem. Brawo. Brawo ja! Uprawę wam na 100% pokazywałem. Walnąłem chyba Stefana przez przypadek, chociaż nie wiem, czy to Stefan. Już i tak nie wiem, który kurczak jest który. Okej. To ścinanie tego zajmuje wieki. A ściąłem nie do ten, nie wyrośnięte. Dobra? Ja to sobie wszystko ładnie pościnam. I mam jeszcze kilka książek, więc możemy chyba jeszcze zrobić biblioteczkę. Oh yeah, mamy biblioteczkę. W ogóle miałem drewno w ekwipunku, a ja wziąłem. Nie wiem po co. Okej. Pik. Pik, pik.
Niezniszczalność, niezniszczalność, niezniszczalność. Niezniszczalność. Oh yeah. Czemu niezniszczalność? Dobra, jak już niezniszczalność, to niezniszczalność. Dobra, biorę. I wydajność 2, no to dobre. To dobry kilof, dobry kilof, dobry kilof. Dobry kilof, dobry. Mi się tak przynajmniej wydaje, możecie napisać. To idę jeszcze zenchantować miecz. Czemu nie? <laughs> Woohoo, mam miecz. No to idę go zenchantować, nie? Ho, ho. No, ja tam jestem za. Bardzo się przyda moim zdaniem. Okej. Pogromca nieumarłych, ostrość, ostrość. Pogromca nieumarłych nie chcę. Ostrość. Ostrość. Ostrość 1. No dobra, mam zwykłego sharpnessa, ale... No niech będzie, niech będzie. Zjem sobie ziemniaczko. No i tak myślę, zakończymy dzisiejszy odcinek. Nie działo się dzisiaj dużo, no ale zrobiliśmy sobie pierwsze enchanty. Otworzyliśmy kota. No i pokazałem wam to, co ostatnio zbudowałem, więc myślę, że odcinek jak najbardziej udany. Nie zapomnijcie więc zostawić łapki w górę, subskrypcji oraz jeśli będziecie chcieli, to kliknijcie ten dzwoneczek, ponieważ jeśli już będziecie subować, to ten dzwoneczek jest po prostu świętością. Ten dzwoneczek jest najważniejszą rzeczą, którą musicie zrobić. Więc jak już klikniecie przycisk subskrybuj, to kliknijcie dzwoneczek. Kliknijcie dzwoneczek, kliknijcie dzwoneczek, kliknijcie dzwoneczek. To jest najlepsze. Naprawdę nie wiem, co mi siedzi w głowie, ale jeśli chcecie mnie uszczęśliwić, to zróbcie to. I ta łapka w górę zawsze też będzie bardzo mile widziana, więc ja, Ananajt, nadal w żelaznej zbroi, pożegnam was już i widzimy się w następnym odcinku z serii z Surwiwalek lub w innym odcinku, bo tego w sumie jeszcze nie wiem. Więc pamiętajcie, niedługo pojawi się kolejny odcinek tej serii i papa! Wędkę sobie potrzymam. Piu.